Krótkie omówienie mobilnego Junkersa, prysznica przenośnego Camplux, bo jak szukałem, to nie umiałem znaleźć opisu, jak to działa, czym to się charakteryzuje, czy to może działać z kartusza. Jest reklama na Instagramie z Temu. Link prowadzi do aukcji, której dawno już nie ma. Tutaj jest Aliexpress. Włączamy. On chwilę temu pracował. Tu pokazuje temperaturę wody, którą dostaje. Tutaj temperaturę wody, którą będzie wypuszczał już ze słuchawki prysznicowej. Do zestawu są dwa węże. Czerwony do słuchawki prysznicowej, dużo, dużo dłuższy. Pompka. Pompka z prostym sitkiem i słuchawka z przyciskiem odcinającym wodę, tak więc nie trzeba za każdym razem biegać poza namiot prysznicowy, żeby to wyłączyć. Włączamy pompkę. Pompka, jeśli są puste węże, potrzebuje chwili, żeby napompować i się odpowietrzyć. To nie jest tak, że to nie działa, tylko trzeba mieć trochę cierpliwości. Mamy zakręconą słuchawkę. Włączamy przycisk. Urządzenie odpala. Zejdzie chyba do 16 stopni, o ile pamiętam, na wodzie wlotowej. Jednak 20, bardzo dobrze, spada. Słuchawka z trzema trybami pracy. W momencie, kiedy zamkniemy, urządzenie gaśnie. Klikamy i już jest odpalone. Typowo junkersowo po odpaleniu najpierw leci woda bardzo gorąca, potem wchodzi do normalnej temperatury swojej pracy. Jest regulacja temperatury, właściwie to mocy podgrzewania. Jak widać, temperatura wody wylotowej się momentalnie zwiększa. Nie ma, myślę, sensu ustawiania tego na więcej niż 1/3 mocy. No chyba że woda wlotowa ma 4 stopnie. Urządzenie ma opcję bezpieczeństwa. Jeśli woda wlotowa będzie za ciepła, woda wylotowa też będzie za ciepła, ono się wyłącza, nie ma tak, że się ta woda w środku gotuje.
Jest bateria, ładuje się to złączem dołączonym, taką typową złączką zasilaczową. Taką złapie ostrość, nie złapie. Zwykła złączka. Ja tutaj mam zwykły zasilacz na 12 V. Można bezpośrednio też z zapalniczki samochodowej. Normalnie się to fajnie ładuje. Ile trzyma? Jeszcze nie wiem. Z tyłu pod spodem jest fizyczny przycisk do wyłączania, żeby bateria się nie drenowała. Ważna rzecz. Tutaj w przypadku tego konkretnego Campluxa warto wziąć sobie wersję DE. Wersja DE jest z bardziej typowym reduktorem, bo oryginalnie przychodzi to z czymś takim. Na butlę taką mniejszą, to nie jest 11, tylko zdaje się tam 8 albo 9, z takim płaskim u góry złączem. Klasycznie tam 29 milibarów, 37, to już nie robi urządzeniu różnicy, działa. Dlaczego warto tą DE? Bo do tych złącz najmniejszą butlę, taką dostępną od ręki, no to jest 9 kg, czy tam 8. Polecam brać ze sobą dodatkową dużą butlę, jak można wziąć kartusz. A tak trochę szukania, kartusz typu puszka z farbą albo zwykły kartusz na 7/16 cala. Kwestia przejściówki, działa. Tu już mamy 34 stopnie tej wody w wiaderku. Przyjemna, fajna, ciepła. Myślę, że można spokojnie wyłączyć. Pompka sobie działa cały czas, dopóki jej nie wyłączymy z przycisku. Węże są na szybkozłączkach, nie trzeba tutaj niczego wkręcać, po prostu się to wsadza. Najlepiej dwoma rękoma. W instrukcji jest opis, że warto tą wodę wylać po użytkowaniu, żeby niby nie zamarzła, no bardziej żeby się nie wylało, bo jak się te korki, zaślepki gumowe potem wyciąga, żeby podpiąć szybkozłączkę, no to tam 10-20 ml potrafi wylecieć. No i w tym wypadku zrobić bałagan. Na dworze myślę, że nie jest to absolutnie żadnym problemem.
Urządzenie popracowało sobie około 6 minut. Mam zważony przed testem kartusz. Wrzucę potem w opis, ile gazu zużyło. I chyba tyle. No jeszcze jest uchwyt na słuchawkę prysznicową. Nie wiem, czy to będzie przydatne. To tak opisowo. I tak tego nikt nie zobaczy. Nara.